Hej, witam was bardzo serdecznie w tym wspaniałym odcinku, w którym będę robić unboxing mojej nowej karty graficznej. Jak możecie zauważyć, tu jest moja nowa karta graficzna. Tutaj, tutaj jest mój rozpieprzony komputer. Tutaj są różne graty typu talerzyk pod bardzo pysznym ciastku, które spożyłem na dzisiejszym streamie, to znaczy właściwie wczorajszym, bo stream robiłem wczoraj, ale nagrywam w tym samym dniu, kiedy robiłem stream, tylko po prostu wrzucam dzień później, mniejsze. To jest moja majestatyczna podkładka pod mysz i moja chujowa myszka za piętnaście złotych. Patrz, jaka zniszczona. O mój Boże, patrz, co to jest. To jest chyba nalepka, której nigdy nie zdarłem, tak? Nie? Tak, to jest nalepka. E, tutaj mam jeszcze kubeczek. Nie, nie widzicie. A tutaj, a nieważne, tutaj mam kubeczek, tutaj klawiaturę i to wszystko. Dzisiaj, moi drodzy, będziemy właśnie robili unboxing karty. Nie, nie tu. O, tutaj. A, niech pieprznę tak, niech będzie. E, nie wiem, czemu robię ten unboxing, nie wiem w ogóle po co, bo... Ale w sumie czemu by nie? Mogę zrobić, więc wezmę nóż w łapy. Pierwszy raz w życiu będę się nim posługiwać. To chyba nie tak działa. Mam nadzieję, że nic nie zniszczyłem, ale spróbujmy to rozerwać. Ło, coś kliknąłem. Won, klawiatura, przeszkadzasz mi w robieniu unboxingu. Oho, ho, ho. Przedziurawmy tutaj. Nie wiem w sumie, jak się powinno otwierać. Nigdy nie otwierałem paczki. Czy nie, raz otwierałem. Kilka, jedyne paczki w życiu, które otwierałem, to były od Mikołaja, pamiętam. Tak to nigdy w sumie nie dostawałem żadnej paczki, nie potrzebowałem otwierać. Ciekawe, ile mi to zajmie. O mój Boże, patrzcie! To, to wychodzi! To wychodzi, to chłopak! O, nie, to dziewczynka. Która spadła mi z biurka, moja podkładka pod mysz za piętnaście złotych. Albo dwadzieścia, nie pamiętam. Ale bardzo fajna, wiecie, ile to się trzyma? O Boże, muszę uważać z tym nożem, bo jest tuż przy monitorze. Jakbym pieprznął w monitor, to bym się pochlastał. Odłożę ten nóż, bo jeszcze coś zniszczę. O mój Boże, ale to opornie idzie. Ech. Już pudełko uszkodziłem, zwrotu nie dostanę. Oj, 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 co się dzieje? Klawiaturo, powiedziałem, won mi stąd, zaraz mi portfel spadnie. Ach, świetny opening, najlepszy na świecie. O, patrzcie, zdjąłem właśnie prezerwatywę, nie ma ochrony. I co dalej? Ogólnie mam tutaj bardzo fajne paski. O, tutaj. Wezmę tak, może będzie lepiej widać. Patrzcie, ja mam takie fajne pasteczki. Nie widać, ni cholernie. Nie mam kamery zwykłej. Używam kamerki internetowej. Nie mam kamery zwykłej. Nie mam zamiaru kupować, bo mnie nie stać. Że stać nie, ale po co mam wydawać, jak mi potrzeba. Ech, pas cnoty zerwany, moi drodzy. Teraz pora skorzystać. O, co my tu mamy? O, w sumie do góry nogami będę patrzeć się na ekran po prostu, żeby było wszystko pięknie. Patrzcie, Asus. Czy ja chciałem Asusa? Won, pieprzony talerzu, przeszkadzasz mi w nagrywaniu. Co tutaj mamy? Mamy jakąś naklejkę.
Co daje mi ta naklejka? Prawdopodobnie faktura, która was nie interesuje, mnie też w sumie nie interesuje. Nie wiem, po co ją zamówiłem. A już wiem, nieważne. O mój Boże, jak to się klei! Ja pierdzielę, moje piękne opakowanie od karty graficznej. W sumie nie, nie zostaje śladu. O mój Boże, to wygląda jak gówno. Jeszcze chyba podarłem tą fakturę. Podarłem? Nie, zobaczcie, to jest faktura. X. Nie, to jest karta gwarancyjna, moi drodzy. Patrzcie, zobaczcie, to jest kar... Tak, tak. Wyostrz się obraz, wyostrz się. No może nie widać dokładnie, ale to jest karta gwarancyjna. Mam gwarancję, na ile? O mój Boże, na ile ja mam gwarancję? Nie zamawiałem żadnej gwarancji. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tutaj nie jest napisane. Okres gwarancji trzydzieści sześć miesięcy, to są trzy lata. To są trzy lata. Ach, nie chce mi się tego rozrywać. Z brudnej, i tak nigdy nie skorzystam z tego pudełka. Ale patrzcie, już możemy zobaczyć, jak będzie nasza karta graficzna wyglądała. Będzie miała wbudowane rysy, więc od razu będę mógł oddać na gwarancję, ponieważ dali nam uszkodzoną płytę. Oni tam tak zawsze robią, ponieważ oni nie płacą za dostawy, musimy płacić za dostawy i wiesz, oni tak zarabiają. Nie chce mi się tego rozrywać, co czemu ja to robię? Boże, czemu dali taką spieprzoną naklejkę? Wiecie, jak to się lepi, jakie to jest ohydne, no ja zniszczyli mi pudełko. Co my tutaj mamy w ogóle po drugiej stronie? Mamy model karty geforce, G, geforce G T X siedemset sześćdziesiąt, mamy to, że Asus zrobił i mamy dużo jakichś kompletnie nieistotnych rzeczy, które nas nie obchodzą, więc po prostu zignorujmy to. Ech. I tutaj mamy jeszcze jedną nalepkę, bo oczywiście trzeba zawsze dawać nalepki. Kuźwa mać, kamera mi zniknęła, znaczy obraz mi zniknął, nic nie widzę. Dobra, tutaj mamy nalepkę, o, jak zauważyliście. O, patrzcie, jaka piękna nalepka. Eee, nie, nie jest piękna, jest wkurwiająca. Eee, uwaga, nie wiem, czy widać, ale... Ech. Ja muszę kupić sobie kamerę zwykłą. Znaczy nie chcę kupować kamery zwykłej. Bo po co mi? Nie będę robić unboxingów codziennie. Czy jakbym był Izakiem, to bym pewnie robił unboxing, nie wiem, skrzynek do C S A, albo nie wiem, w moim przypadku boosterów do Hearthstone'a, ale na cholerę mi to. Jakby mi nie była potrzebna kamera do tego. Kuźwa mać, jak jest wkurzające, wiecie co, pieprzę, to nie jestem cierpliwym człowiekiem, jestem cierpliwym człowiekiem, a nie w tej sytuacji. No, pięknie przerwałem. Czy ja to przerwałem? Serio. Tak, ja to przerwałem. O mój Boże, jestem, jestem zajebisty. O, o, o. O, dobrze. O, uwaga! Może poprawię kamerkę. O, tak jest dobrze. Teraz tylko odsuńmy to. I teraz zobaczmy, ile nam siły łapie. O mój Boże, wyciągnąłem to jednym zamachem, jestem zajebisty. Won, pieprzona myszko, prze-, przeszkadzasz mi w nagrywaniu. Dobra. Dum, tum, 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 Tu, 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 tu. Patrzcie. O, wyłączy mi się na ekran. Nie ma karty graficznej, szukałem. Ja, ach, was zrobiłem w konia. Wszystko mi się rozpieprzyło po całym pokoju. Tu jest karta graficzna, bo ją schowałem. A, widzicie, widzicie, ale rozpakujmy ją bardzo grzecznie. Co to jest za gówno? Nie wiem, po prostu to przerwę. O, Boże, jakie to bydle jest ogromne. O, o kurwa, jak to jebie. Ja pierdzielę, patrzcie, kolejna naklejka. Oczywiście musi być kolejna naklejka, bo czemu by nie? Czy ja mam to odkleić? Remove protective fi film before use, czyli muszę to odkleić. Bo oczywiście oni, ko- Asus kocha nalepki, chociaż ta ładnie schodzi, nie zostawia śladu. Fuj, jak to śmierdzi. Dobra, e, od, ogólnie od tej strony wygląda nawet ładnie. Muszę przyznać, że nawet ładnie. Ponieważ zazwyczaj było dużo syfu w ogóle odsłoniętej tej, nie pamiętam jak się nazywało, tych diod, tego wszystkiego, a to jest wszystko ładnie zakryte i przynajmniej nie będzie się syfiło. Jak to było w mojej poprzedniej karcie, nawet bym wam pokazał, gdyby nie to, że mam komputer odpalony, bo nie mam kamery i muszę robić to z kamerki internetowej. Nawet bym zamontował do kompa i zobaczył, jak to fajnie działa. Pokazał wam, no. Ale patrzcie, od tej strony, jak to ładnie wygląda. W ogóle asus... O, o. Ale jak się je delikatnie kręci, to w mojej poprzedniej karcie tak nie było. O, nawet bym powąchał, gdyby nie to, że śmierdzi. Ale ta karta graficzna wygląda bardzo ładnie. To mi się strasznie podoba, ponieważ jak pewnie widzicie, mam bardzo rozpieprzony komputer. I z mojej perspektywy jednak, ja ten, tą część karty graficznej widzę bardzo wyraźnie, kiedy zaglądam na ten komputer, więc w sumie oprawa wizualna jest jak najbardziej wskazana, tylko jakie to jest bydle duże, mi się to do kompa nie zmieści chyba. Nawet bym sprawdził, gdyby nie to, że muszę odłączyć moją zwykłą kartę graficzną, a wtedy nie będę widział, czy co się dzieje tutaj. Więc w sumie nie wiem, o czym miałbym powiedzieć. No zrobiłem unboxing karty graficznej, no nie pokażę wam, czy jest szybka, czy co, ale wygląda, przynajmniej jest dużo. No. Jakbym miał porównać, jest, ja pierdolę, jest prawie o połowę większa od mojej zwykłej karty graficznej. Co to za chore gówno. No ale dobra, no nie, będę musiał chyba o nią dbać, bo jednak wydałem na nią, ile ja na nią wydałem? Ta karta chyba kosztuje jakieś tysiąc złotych. Ja znalazłem sklep, w ogóle uwaga, lokowanie produktu, nic mi za to nie zapłacili, ale ich lubię, więc to powiem. E, X krom, kupowałem z X krom, mają zajebistą w ogóle opcję, żeby płacić z PayPala. E, nigdy nie ma problemu, to jest jakiś syf, kuźwa mać. Won, już sprzedali mi kartę z kurzem. Nie, na szczęście mam gwarancję. Tu jest porysowana metalowa szybka. O, nie polecam X komu, beznadziejny sklep, dwa na dziesięć, nie dbają, nie szanują swoich klientów, nie dbają o produkty, które sprzedają. No, Ale powiem z tego, ceny mieli chociaż całkiem spoko, to w ogóle mogę coś odczepić, patrzcie, no oczywiście, dobrze, że nie nalepkami, dobrze, że nie nalepkami, tylko jakimiś pieprzonymi wtyczkami, no kurwa, jakby, jakby dali mi na, kolejną naklejkę czy coś, to mi się po prostu wściekł. Ale nie, ceny mieli akurat spoko, bo z tego co wiem, ta karta kosztuje około tysiąca złotych, kupiłem za osiemset pięćdziesiąt, więc spoko. E, pieniądz jest pieniądz, nie? Dziękuję za upin, hehehe. E, wracając, kuźwa, ten, ten kurz, ten kurz mnie tak denerwuje. O, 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 uwaga, uwaga, polowanie na kurz.
Nie, to nie jest kurz, to jest chyba jakiś pieprzony klej. Ej, serio. Nie mogę tego odczepić. Ej, to mnie będzie dręczyło po nocach. Pieprzę to. Najwyżej nie zasnę. Będę oglądać chińskie bajki na nowej karcie graficznej. No przynajmniej jest tyle dobry plus, że nowsze gry mi kompletnie beznadziejnie działały. W ogóle nagrywanie na sześćdziesięciu F P S to było marzenie i tak nie mam zamiaru, bo się za długo będzie renderować. Ale w sumie może będę mieć zamiar, jak się w końcu zmotywuję do, do renderu, a nie będę się opieprzał. E, wracając, no Metro w końcu wróci, dokończyłem Metro, były straszne problemy z nagrywaniem przez moją kartę graficzną. Moja karta graficzna w ogóle była za głośna. Czy akurat teraz jest cicho, nie wiem czemu, ale mm, chciała pokazać, że się dobrze sprawuje, że mnie nie wymieniał, ale nie, nie ma tak. Ja cię wymienię, trzyma, to już możesz mi nawet zdechnąć teraz, tylko żebyś mi nie spaliła obwodów na płycie głównej. Eee, a więc tak, no... Jestem zadowolony na razie z tego, co zobaczyłem. Podobno ta karta jest, jeśli chodzi o w ogóle o produkty. Eee, produkty, no karty graficzne w tym przedziale cenowym około, nie wiem, dziewięćset pięćdziesiąt złotych. To podobno to G T X dziewięćset sześćdziesiąt kupiłem, w sumie nie wiem. Sprawdzę na opakowaniu, jaką ja kartę kupiłem. Kupiłem kartę siedemset sześćdziesiąt, dokładnie siedemset sześćdziesiąt, podobno w tych cenach jest to najlepsza karta. Oczywiście jest dużo rodzajów, są tam Gigabyte, M S I, Asusy, nie wiem, ja kupiłem Asusa, nie wiem dlaczego, chyba dlatego, że był najtaniej. Eee, <laughs> nie, dlatego, że był tylko dostępny w X-Comie, ale był tani, więc kupiłem. Podobno to są zajebiste karty, więc no nie wiem, w końcu jakoś, nie wiem, kanał mi się może troszkę rozwinie. Przynajmniej w postaci fajniejszych, nowszych gier. Może Wiedźmina trójkę nagram jak wszyscy, hehe, nie. No dobra, to w sumie tyle, co mogłem powiedzieć. Mojego ryja nie zobaczyliście, bo nie mam kamery. No, nie wiem, pieprzę od rzeczy. Trzymajcie się, dziękuję za oglądanie. Nie wiem w ogóle po co to oglądacie, po prostu otworzyłem kartę graficzną. Mogliście sobie wpisać w Google Grafika, byście zobaczyli to samo, co ja wam zaprezentowałem. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, będzie zajebiście w ogóle i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hehe.